Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie zodiakalne koziorożce na czytaniu tygodniowym od dwudziestego drugiego do dwudziestego ósmego lipca bieżącego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Karty mam już potasowane, już je przekładam i zobaczymy, co nadchodzący tydzień ciekawego dla Was zapowiada. Poniedziałek, koło fortuny, wtorek, dwa miecze, środa, głupiec, czwartek, paź denarów, piątek, dziewięć mieczy, sobota, słoneczko i niedziela, piątka buław. W tle trzy kielichy, więc z czegoś się ucieszysz, koziorożcu. Może urlop wreszcie wymarzony, może jakieś spotkanie, może zakończy się pozytywnie jakaś sprawa, którą się martwisz, nie możesz spać po nocy, ciągle myślisz o tej sprawie bądź o kimś. <laughs> Dobrze, dopowiemy sobie karty. Trzy kielichy, ogólnie zabawa, szansa na bycie w towarzystwie z fajnymi ludźmi, przyjaciółmi, rodziną bądź poznanie kogoś nowego. Oj, kichnę czy nie, ale mnie zakręciło w nosie. Przepraszam, udało się. <laughs> To są też zakończone jakieś sprawy, które trwały od jakiegoś czasu, o których myślałeś, które cię blokowały w jakiś sposób. To jest też dobra współpraca, praca zespołowa, celebrowanie jakiegoś wydarzenia, wygranej, jakiegoś jubileuszu, no spotkanie, gdzie możemy się pobawić, potańczyć, pośmiać i uczcić czyjś jubileusz albo jakaś inna okazja do świętowania. Na pewno dużo radości, pozytywnych wieści i ogólnie będziecie mieli nastrój i humor bardzo fajny. No dobrze, w poniedziałek koło fortuny, moi kochani, więc być może będziecie gdzieś w podróży. Jak nie jesteście na urlopie, to być może w trasie. Gdzieś trzeba dojechać, coś zawieźć. Dobrze. I tu dwa denary. Ok. Więc będziecie w ruchu. Jeżeli, kochani, e, macie swój własny biznes, coś drgnie, coś ruszy do przodu, biznes się rozkręca, sprawy nabierają tempa, wszystko idzie w dobrym kierunku, możecie liczyć na dobrą współpracę, dobre wiadomości, ogólnie otoczenie Was wspiera, tylko uważajcie, żeby ktoś za bardzo nie ingerował w Wasze decyzje, bo może Wam trochę zrobić mętlik w głowie. Ogólnie, jeżeli chodzi o pary, o związki, samotne koziorożce, ktoś się kręci dookoła Was, bądź Wy koło kogoś. Starajcie się nie wdepnąć w trójkąt, no chyba że świadomie, chyba że tego chcecie. Ehm, może być tak, że ktoś niepoważnie traktuje związek z Tobą, więc jeżeli nie chcesz być obiektem e, że tak powiem, zabawy, rozrywki, flirtu daruj sobie, koziorożcu. Myślę, że intuicja Cię nie zawiedzie. E, jeżeli jesteś w związku, a gdzieś tam na jakimś wyjeździe będzie mała pokusa, zastanów się, czy nie ryzykujesz wszystkiego. Natomiast związki, pary, czy to z dziećmi, czy nie, które e, są już w długoletnim związku bądź małżeństwie, myślę, że to będzie dobry tydzień. Starajcie się tylko rozmawiać o swoich zmartwieniach, potrzebach, uczuciach, e, bo to jest pierwszy krok do udanego i trwałego, e, długiego związku. Żeby nie chować urazy, tylko mówić, co tam nam nie pasuje, żeby nie ugniatać w sobie jakichś takich emocji, które później mogą eksplodować, starać się wyrażać swoje uczucia, no i komunikować, tak, na bieżąco, jak to się tam między wami ma, żeby no, było tak, że oboje inwestujecie w ten związek, a nie gdzieś cały czas ktoś daje, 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 drugie bierze i nie daje nic w zamian. No dobrze, moi kochani, jakieś szczęśliwe wydarzenia w poniedziałek, możecie coś wygrać, więc te koziorożce, które grają w lotto, w zdrapki, spróbujcie swojego szczęścia. Będziecie mieć też y, farta, y, jakieś szczęśliwe zbiegi okoliczności, możecie kogoś spotkać, z kim dawno się nie widzieliście, może gdzieś w podróży, może na wakacjach, mm, jakieś niespodzianki, jakaś fajna wiadomość. No, przygotujcie się, że ten dzień będzie obfitował w takie nieprzewidywalne wydarzenia, choć bardzo pozytywne. No i ogólnie, jeżeli załatwiacie jakieś sprawy, będziecie mieli ogromne szczęście, więc na przykład fart, że zdążycie złożyć jakieś pismo w ostatnim terminie, zdążycie do sklepu przed zamknięciem i tak dalej, i tak dalej. We wtorek dwa miecze i trzy kielichy. Zastanawiacie się, czy brać udział w jakimś wydarzeniu. Zaproszenie przyjaciół, bądź za-, zastanawiacie się, czy zaprosić konkretne osoby na jakąś uroczystość, którą sami organizujecie, tak? Jeżeli szukacie pracy, e, nagle pojawi się fajna, ciekawa oferta, więc tutaj myślę, że e, od czwartku zaczniecie sobie pracę, natomiast jeżeli macie pracę, możliwy awans bądź podwyżka. Nieduża, ale zawsze, jak to się mówi, darowanemu koniowi, koniowi w zęby się nie zagląda. Co jeszcze we wtorek? Jakaś sprawa, którą, wo-, yy, przepraszam, koziorożec bardzo się martwił. E, może czekaliście na jakąś decyzję z urzędu, może na jakieś orzeczenie.
na wydanie jakichś pism, dokumentów, no, zgodę na coś. Więc tutaj, moi kochani, będzie powód do radości, bo wreszcie jakaś sprawa, która być może Was blokowała, bądź zakończeniem bardzo się martwiliście, dobiegnie końca i oczywiście korzystnie dla Was. Raczej nie podejmowałabym tutaj poważnych rozmów odnośnie transakcji, inwestowania pieniędzy, brania pożyczki, kredytu. No, zastanowiłabym się, czy ten, w ten trójkąt wchodzić, czy nie. Może być też tak, że w stałych związkach zastanawiacie się, czy nie ma kogoś trzeciego, bo wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują, że tak może być. Więc tutaj podejrzliwe koziorożce, no być może warto gdzieś tam pewnym sytuacjom bliżej się przyjrzeć i zacząć widzieć to, co do tej pory umykało Wam, bądź nie chciałyście na to patrzeć, tak? Może to wypierałyście w jakiś sposób, nie interesowałyście się, a teraz no coś tutaj przychodzi, więc tutaj może być też taka informacja. Dobrze, kochani. Czekacie na czyjś telefon, na jakąś wiadomość. Myślę, że ona przyjdzie następnego dnia, więc tutaj nie spodziewajcie się, że, że ktoś oddzwoni. No i tutaj mówię, zaproszenie. Wy zapraszacie, bądź ktoś Was zaprasza. Może być też tak, że zastanawiacie się na przykład, gdzie wyprawić dziecku urodziny, albo na przykład, no nie wiem, gdzie wyjechać na wakacje. No myślę, że już trochę za późno, ale są takie osoby, które na ostatnią chwilę albo na tak zwany żywioł jadą gdzieś do jakiejś miejscowości turystycznej i po prostu szukają, przecież pełno jest ogłoszeń, wynajmę kwaterę bądź um, jakiś domek, tak? Um, można na, na, na CITO sobie coś znaleźć. Dobrze, kochani. Um, w środę mamy kartę głupca, więc tutaj dobry dzień, żeby zacząć coś od nowa. E, nie wiem, ćwiczenia, nauka, podróż, wyjazd, nowa praca. Poruszany będzie też temat dziecka u tych par, które są już w długoletnim stażu, ewentualnie no, tematy małżeństwa, no pójścia o krok dalej w tej relacji, tak, żeby no już nie być wreszcie narzeczeństwem, bądź nie wiem, chłopak i dziewczyna przez dziesięć lat, tylko może wreszcie byście się zdecydowali zrobić coś więcej. Nie podejmujemy w tym dniu nieprzemyślanych decyzji, staramy się nie ryzykować, ale jest to dobry dzień na spełnianie swoich marzeń, spełnianie marzeń swoich dzieci, wycieczka, wyjazd, zwłaszcza tam, gdzie jeszcze nie byliście. Może wasze dziecko wyjeżdża na obóz, na kolonię, więc będziecie tutaj zajęci przygotowaniami. Jest to też karta, która mówi, że ktoś może Was w tym dniu nie potraktować poważnie, bądź Wy nie traktujcie poważnie kogoś, kto nie ma pojęcia w jakimś temacie. I Wy dobrze o tym wiecie, ale z grzeczności nie chcecie, że tak powiem, mówić mu o tym, bądź jej. Więc tak tutaj to wygląda.
Może dopowiem. Bo ten głupiec czasem jest taki naiwny jak dziecko, natomiast no właśnie, podejmij właściwą decyzję. Zastanów się, co powiesz. Może być też tak, że jest jakiś nowy początek dzięki decyzji jakiegoś króla mieczy, wodnik, waga bądź bliźniak, ktoś na wysokim urzędzie, stanowisku, może być to też sędzia, który na przykład zadecydował w sprawie waszego dziecka. Przyznanie alimentów, przyznanie opieki nad dziećmi. Ewentualnie jakaś wiadomość ze szkoły, na przykład czy dziecko dostało się do wymarzonego liceum, technikum, ewentualnie do, do, na studia. Dobrze, moi drodzy. Jeżeli w tym dniu wasze dziecko ma jakieś poprawkowe egzaminy, bo też tak może być, w wakacje zdaje się egzaminy na przykład, żeby ukończyć yy, klasę, tak, dostać świadectwo do kolejnej, to już Wam mówię, że zda dziecko pięknie egzaminy i tutaj nie musicie się martwić, że dostanie przepustkę do kolejnej klasy, ewentualnie jakieś inne egzaminy, do których egzaminy, zawody, nawet tutaj mogą być jakieś konkursy matematyczne, językowe, no w wakacje wątpię, ale może to jest na przykład e, coś związanego właśnie z wakacjami, tak? Jakiś obóz, e, kolonie o takiej tematyce. Dobrze, moi drodzy, w czwartek mamy Pazia Denarów i Króla Kielichów. Jeżeli jesteście pierwszy dzień w nowej pracy, na razie na okresie próbnym, na przyuczeniu, bardzo miło zostacie, zostaniecie przyjęci, więc nie bójcie się. Zwłaszcza tutaj szefa będziecie mieli bardzo takiego spokojnego, miłego człowieka o wielkim sercu, empatii, z taką dobrą wolą do pracownika, więc tutaj nie macie się czego obawiać. Świetnie się, że tak powiem, wykażecie w swoich obowiązkach. Tak jak powiedziałam, tutaj bardzo dobry dzień na ogłaszanie wyników odnośnie egzaminów, zdawanie egzaminów praktycznych, więc na przykład dzień wcześniej mogła być teoria, kolejnego dnia z jakieś tutaj e, praktyczne e, egzaminy bądź jakieś szkolenia i to może dotyczyć dzieci, ale to może dotyczyć też Was, że na przykład chcecie podnieść swoje kwalifikacje bądź zdobyć jakieś dodatkowe uprawnienia i tutaj jak najbardziej. Ktoś wyjdzie z konkretną propozycją, bardzo dobry dzień na oszczędzanie, ulokowanie swoich pieniędzy, drobne zakupy, inwestycje, jakieś pieniądze mogą wejść na konto, na przykład też dotyczące dzieci, e, przyznanie jakichś środków w dotacjach, udane zakupy, spotkanie z młodszą kobietą spod znaku panny.
bądź mężczyzną spod znaku ryby, raka i skorpiona. Więc może jakieś rodzinne spotkanie, może właśnie spotkanie z przyjaciółmi, może fajna atmosfera w pracy. Bardzo dobrze załatwione sprawy urzędowe i tutaj jeżeli chcecie na przykład zamówić coś dla dzieci bądź dla siebie przez internet, to tutaj myślę, że te zakupy też będą udane. W związkach bardzo dobrze, tutaj wyznanie uczuć, zaproponowanie randki, spotkania, może pojawić się sympatia w nowej pracy. W piątek mamy dziewięć mieczy i osiem buław. Tutaj boicie się jakiejś rozmowy, przygotowujecie się do jakiejś rozmowy, ewentualnie samotne koziorożce poznały kogoś przez internet. I teraz tak, albo jest bariera językowa, bo to jest ktoś obcej narodowości, ewentualnie boicie się spotkać z tą osobą. Te koziorożce, które podejrzewały swojego partnera bądź partnerkę o zdradę, no moi drodzy, nie sprawdzajcie telefonu bądź maila, bo możecie tam coś wyczytać. Więc tutaj, no, żebyście też sobie nie popsuły wyjazdu. E, natomiast, no, uprzedzam koziorożce, nie pakujcie się w trójkąty, bo będziecie tego żałować. Tutaj są jakieś wyrzuty sumienia, że się tam flirtowało z żonatym mężczyzną bądź zamężną kobietą. E, jeżeli chodzi o pracę, troszeczkę się stresujecie, bo za szybko się to dla Was tutaj dzieje. Może trzeba się czegoś jeszcze nauczyć, zapoznać z jakimiś przepisami, ale dacie radę. Jeżeli swój własny biznes, tutaj widzę, że koziorożce niektóre myślą, do późnych godzin wieczornych uczą się, pracują, biorą nadgodziny, bo chcą jakby szybko tutaj nadrobić jakieś zaległości. Ewentualnie jest to teraz dobry moment, żeby zarobić, więc warto. Niektóre koziorożce ruszą z biznesem przez internet. Boicie się tego, ale uwierzcie mi, to jest strzał w dziesiątkę. E, tutaj mamy kartę cesarza, więc mogą do Was dojść jakieś przykre wiadomości odnośnie ojca bądź rodziców. Natomiast te koziorożce, które są po rozwodzie, a tutaj starają się o jakieś e, właśnie e, sądowe postanowienia odnośnie opieki nad dziećmi, tak? Mamy tego cesarza i w tle są dzieci. Odpowiedzialny ojciec, ewentualnie ojciec bądź matka zdany na decyzję wysoko postawionego urzędnika bądź sędziego, więc tutaj martwicie się, ale od razu Wam mówię, że tutaj jakaś korespondencja przyjdzie pozytywna, ewentualnie jakieś wieści, tak? Może być też spotkanie z dziećmi, na przykład koziorożce, które dawno się z dziećmi nie widziały, bo w jakiś sposób były, że tak powiem, no izolowane, a tutaj z postanowienia sądowego wreszcie będziecie mogli z dzieckiem się spotkać. Niektóre koziorożce też decydują się na adopcję dziecka. Już Wam mówię, że adopcja będzie pozytywnie rozpatrzona, więc nie bójcie się żadnych testów psychologicznych, żadnych e, różnych tam e, sprawdzianów, e, weryfikacji, bo dobrze wszystko tutaj zaliczycie, przejdziecie i e, no, może marzenie o dziecku się spełni. E, Niektóre koziorożce mają szansę też zajść w ciążę, e, więc albo kochane panie zajdziecie, albo tutaj panowie, wasze partnerki, więc niebawem no, możecie się spodziewać jakiejś fajnej wiadomości. Dobrze, jeżeli wyjeżdżacie sobie na urlopik, będziecie mieć piękną pogodę, na pewno sobie wypoczniecie, więc tutaj, moi drodzy, warto wykorzystać każdy wolny dzień na to, żeby, żeby wypocząć. Tutaj jeszcze wrócę do tego piątku i do tych informacji odnośnie ojca. Mogą być jakieś tutaj związane ze zdrowiem, zwłaszcza problemy neurologiczne. Może być też tak, że wy, koziorożce, będziecie się kiepsko czuły. Zwłaszcza te koziorożce, które pracują przy biurku, przy komputerze, praca siedząca do późnych godzin wieczornych. No może Was boleć głowa, mogą być problemy ze wzrokiem, więc tutaj starajcie się zadbać o siebie i problemy neuro- neurologiczne, więc jeżeli nawracają się jakieś dolegliwości, obowiązkowo zdiagnozujcie to i, i zacznijcie się leczyć. Cudowna sobota, karta słońca, więc tutaj rodzinnie spędzony czas, piękna pogoda, bardzo miłe wydarzenia, dużo radości, dużo spotkań, dużo serdeczności. Udany dzień, jeżeli chodzi o biznes, bo to są świetne zarobki. Jeżeli chcecie kupić nieruchomość bądź wynająć coś, to to będzie naprawdę okazja. Bardzo gustownie urządzonej w pięknej lokalizacji mieszkanko bądź dom. Karta Słońca mówi o relacjach rodzinnych, więc może spotkanie z dziadkami, z rodzicami, z teściami, z dziećmi, z wnukami, jakieś spotkanie rodzinne bądź wyjazd rodzinny na wczasy. Może na wczasach z kimś się spotkacie. No i ogólnie słońce to fundament, tak? Więc tutaj wszystko, co chcecie stworzyć od mocnego fundamentu, macie szansę w sobotę tutaj zmaterializować. Jest to przepiękna karta, bardzo pozytywna. Będziecie tryskać energią, dobrym samopoczuciem, będziecie czuć się bezpiecznie, em, dawać to bezpieczeństwo swojej rodzinie. No i znowuż tutaj szczęścia w lotto, jeżeli mówię, jesteście zapalonymi graczami, bo może się znowuż tutaj pojawić jakaś wygrana. W niedzielę mamy piątkę buław i dwa denery. Będziecie mieli taki e, zmienny nastrój, może dlatego, że dzień wcześniej tutaj dużo się działo, dużo wrażeń, dużo, e, dużo jakichś takich e, spotkań, może jakaś wycieczka, może aktywnie spędzany czas na świeżym powietrzu, rodzinnie i troszeczkę może Wam dokuczać ból nóg, ból, ból mięśni.
Nie dajcie wejść w spór tutaj z bliskimi, zwłaszcza o wydawanie pieniędzy. Ktoś tutaj lekką ręką traci pieniądze, no musicie, że tak powiem, <laughs> dotrwać, zwłaszcza jeżeli jesteście na urlopie. Może być też tak, że pojawi się droga oferta pracy i będziecie się zastanawiać, czy w ogóle zrezygnować z obecnej i przejść do kolejnej firmy, czy wziąć sobie drugi etat. Więc tutaj niektóre koziorożce w niedzielę będą sobie myśleć o tym. Natomiast e, jeżeli chodzi o te koziorożce, które pokusiły się o trójkąt, myślę, że z tą drugą osobą w niedzielę się spotkacie. E, odezwie się ktoś z przeszłości, kto namiesza Wam w głowie. Pamiętajcie, moi drodzy, nie warto chwilową tutaj jakąś zachcianką, kaprysem niszczyć tego mocnego fundamentu tej rodziny, którą stworzyliście. Jeżeli chodzi o te koziorożce, które chcą zaadoptować dziecko, w niedzielę będzie spotkanie i być może dwójkę dzieci będziecie mieli przedstawionych, bądź rodzeństwo. Natomiast tutaj czy, czy koziorożec jako ojciec, czy matka tutaj dochodzi swoich praw rodzicielskich przed sądem. W weekend będziecie się spotykać tutaj z dziećmi, w sobotę na pewno, a niedziela będzie pod znakiem zapytania, ewentualnie na przykład w towarzystwie kuratora. E, może być też nieporozumienie odnośnie wyznaczenia kolejnego terminu za dwa tygodnie. Więc tutaj no, musicie po prostu dojść jakoś do porozumienia, ale ogólnie to będzie bardzo udany dla Was tydzień. E, będziecie bardzo zadowoleni i myślę, że pomyślnie uregulujecie wszystkie sprawy, więc nie bójcie się, idźcie do przodu. Piątek to też ogromna pewność siebie, odwaga i chęć zmierzenia się z trudną sytuacją, czyli ten cesarz wychodzi naprzeciw wszystkim demonom, które go straszą. Czasami trzeba po prostu spojrzeć strachowi w oczy, wyjść mu naprzeciw i zobaczyć, że nie taki diabeł straszny, jak go malują. Kochani, będziecie mieć dobrą energię, więc tutaj ze zdrowiem wszystko ok. Sercowcy niech tylko uważają i osoby z problemami y, krążenia, no na ciepło, tak, na słońce, żeby gdzieś tam się nie narazić na udar, na jakieś omdlenie. No i moi drodzy, to tyle. Jeżeli macie dzieci po jakichś zabiegach operacyjnych bądź mm, drobnych zabiegach chirurgicznych, też uważajcie, żeby tam sobie e, no, czegoś znowuż nie e, skaleczyły, nie zbiły kolana, bo no, gdyby kuska nie skakała, to by nóżki nie złamała. Zwłaszcza jeżeli jesteście gdzieś na wczasach, w terenach takich pagórkowatych, górskich. Wszystkiego dobrego, kochani, dziękuję za uwagę, pozdrawiam i do kolejnego tygodnia.